Ale wielka!
No!
Co to ma być? To jakiś koszmar! Nie! Czemu tak krzyczysz? O!
I can do it!
Spróbuję dotknąć tego palcem. Fuj! To obrzydliwe! Kelner! Co podać? Możesz to zjeść? Fuj!
What do you want?
Dam ci dużo pieniędzy! Nie. Nie dam rady. Nawet pieniądze nie pomogły. Ślicznotko, ja to zjem, jeśli dasz mi trochę kasy.
Okay.
W porządku. No to do dzieła. To jest nawet dobre. Kasa. Wow. Tak, proszę, weź to.
Okay.
Dziwne, ale okej. Dobra, teraz moja kolej. Wow, jest taka ładna. Spróbujmy. O rany, jest naprawdę dobra. Patrzcie na tego błyszczącego balona. I spójrzcie na mój język. Cały się błyszczy. Oła, Mike. Dobra, dokończę swoją gumę. Jest taka pyszna.
Delicious.
Pora nadmuchać balona. Wow! Moje usta się błyszczą. Kocham was wszystkich. Teraz twoja kolej. Okej. Wow, cała świeci. Zaraz oślepniemy. Okulary. Ta. Chodź tu, moja pyszna gumo.
Huh? Hey!
Ej, co to za mały balon? Chcę nadmuchać wielkiego. Przeżuję więcej gumy.
Yummy, yum, yum, yum!
A teraz? Tak! O to właśnie chodziło. Wow! Ale się błyszczymy! Co to jest? To nie wygląda dobrze. A ja mam tort, ale niezbyt ładny. Dzwonek? No dobra. Wow, to królewski tort! Jest taki piękny! O, łyżeczka. Dziękuję. Mandy, zaczynaj.
I can I can do it!
To nie fair. Wezmę łyżkę i zacznę od środka. Spróbujmy. Całkiem niezły. Jest naprawdę pyszny. Bez problemu go zjem.
Tak, myliłam się. Jest naprawdę wspaniały.
Delicious.
Ale pycha.
What?
Co? Karaluch? W moim torcie? O nie! Jest ich pełno w środku! Skąd one się wzięły? A ja to jadłam! Wytruję was wszystkie dranie! Oj, muszę zatkać nos. Dobra, teraz ty.
P.U.
Od czego by to zacząć? Wiem. Potrzebuję pomocy.
Okay.
Witam panią. Czym mogę pomóc? Zapłacę ci, żebyś zrobił mi coś... Coś takiego. Dobrze. Trzeba tu trochę pokombinować. Gotowe. Oto twój tort. O rany, ale uroczo. Zapomniałem o tęczy. Wow! Przepięknie! Ale super! O tak, księżniczki dostają wszystko, co najlepsze. Ukroję sobie kawałeczek. Jaki piękny kawałek! I jest taki pyszny! Niesamowite! Dekoracje też są przepyszne.
Delicious.
Ale pycha! Dobra, teraz ty, twoja kolej. Korona. Niejadalna. Dziewczyny, kto chce koronę? Proszę bardzo. Wow, zwariowały. A ja zjem sobie mój tort. Jest taki pyszny. Mam ochotę na więcej.
Yes!
Zjem wszystko. I nawet go nie pokroję. Moje ręce świetnie dają radę. Złapałam ją pierwsza.
P.U.
Co? Jak on to je? Myślę, że jestem już pełny, ale muszę... O! O!
Oj, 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 oj.
Ej, żyjesz tam.
Oh.
Co to jest? Co?
Yum, yum, yum!
Ale dużo drażetek. Wow! O tak! Złota galaretka!
P.U.
Mike, zaczynaj. Ale ja nie chcę. To wygląda tak obrzydliwie.
Chociaż czekajcie, to jest pyszne. Ale dobre. Nie oceniaj książki po okładce.
Delicious.
Wyliżę to wszystko. To obrzydliwe, Mike. Dobra, zajmę się moją galaretką. Patrzcie na to. Wyciskamy. Jaka pyszna. Chwileczkę. Patrzcie na moją skórę.
Try again.
Zjem jeszcze trochę. I co się stanie? Ale pycha. Wow. Jestem cała kolorowa. Ale super. Co? O nie!
Oh.
Uff, zniknęło. Nie dotykaj mnie. Efekt jest tymczasowy. Teraz ty. Świetnie. Zdejmujemy nakrętkę i wyciskamy.
Yummy, yum, yum, yum.
Wow!
Delicious.
Ale pyszne. Co? Chwileczkę. Złoty łańcuszek? O rany! Muszę zjeść więcej. O, broszka. Wow! I pierścionek. Diadem.
Cool.
Założę go od razu.
What's the matter with you?
Nic nie rozumiem. Wyglądam w tym wspaniale. Jak królowa. O nie, to niesprawiedliwe. Ale mam pewien pomysł. Wezmę sobie trochę biżuterii. Co się dzieje? Ojej, a co to?
No, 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 please.
O nie! Jestem łysa! Pomocy! <laughs> What? Fuj! Że co? O tak! Ale mam szczęście! Patrz na to! Uwielbiam czekoladę Kinder! Ej, nie gapcie się tak! Och. Tak, wiem. Tym razem nie miałam szczęścia. Jak mam niby to zjeść? Zaraz zwymiotuję. Spróbuję to otworzyć. Zaraz. To jest całkiem dobre. Po prostu to wyliżę. To wygląda dziwnie. Muszę to nagrać. I wyłożyć w sieci. To wideo będzie hitem.
What?
Co? Ej! Mike, teraz ty. Z przyjemnością. Rozpakujemy.
Jakie dobre. O! O nie, rozbiło się. Chociaż tak jest nawet lepiej. Ale pyszne. Zjem je calusieńkie. O! A teraz możemy zobaczyć niespodziankę. Jaki fajny samochód! Można się nim pobawić. Typowy chłopak. Dobra, teraz moja kolej. Zacznę od samej góry.
No.
Zaraz. Kelner! O, tak, słucham. Włóż mi czekoladkę do buzi, proszę. Oczywiście, już się robi. Trzeba najpierw rozpakować. I proszę. To jest takie pyszne.
Delicious.
Więcej. Z przyjemnością panią nakarmię. Kolejna czekoladka już leci.
Come on!
No dalej. O! Oj, przepraszam.
Uh-huh.
Ale mnie ugryzła. Słuchaj, mam plan. O! Wstęp wzbroniony. To prywatna impreza. Jeszcze. Proszę bardzo.
Okej, chcę, żebyście w pierwszej rundzie przygotowali mi burgera. Dużego i pysznego. Burger? Bułka z masłem. Miau, nigdy w życiu nie robiłem burgerów, ale chętnie zacznę. Oczywiście dodam rybkę. Dobrze, że dzięki moim ostrym pazurkom mogę otworzyć puszkę, miau. Rybka w moim burgerze zastąpi kotlecika. Kocham rybkę najbardziej na świecie. A po co ci nóż? Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy. Po prostu muszę pokroić pomidora i ser. Jaki cudowny zapach. Sam bym z chęcią to zjadł. Aż mi ślinka cieknie, miau. A ja chcę zrobić słodkiego burgera. Na mięciutkiej bułce rozłożę kolorowe żelki, a kotleta zrobię z lodów. Według mnie to świetny pomysł. Zrobię go w kształcie serduszka. Dodam też kwaśne tasiemki, a całość oczywiście poleję słodkim syropem.
Przykrywamy drugą połową bułki i mój burger jest gotowy. Myślę, że Lindsay będzie zachwycona.
Zachwycona? Niby czym? Takim burgerem to ona się nawet nie naje, nie mogę.
A z czego ty się śmiejesz? Zaraz cię nauczę.
Haha! Co? Nie waż się. To mąka! Jeszcze raz powtarzam, zabierz łapkę.
Nie rozumiem, to będzie zabawne.
Uff, złapałem. Mam niezły refleks. A co powiesz na to, panie kocie?
Miau, jak mokro.
Dobra, koniec zabawy, czas się brać za gotowanie. Zacznę od bułek. Najpierw muszę rozrobić ciasto. Idealne. Nie wolno zapomnieć o warzywach, które trzeba pokroić na cienkie plasterki. Następnie z tego mięsa ulepię idealnego kotleta i przyprawię go ziołami. Potrzebuję też sosu, który zrobię według mojego sekretnego przepisu. Kotlet wyszedł cudownie. Pozostało przygotować bułeczkę, no i złożyć mojego giganta. Z takiego burgera każdy się ucieszy. To nie tylko duży burger, jest też niesamowicie soczysty i pyszny. O, tylko spójrzcie, jak wspaniale to wygląda. Jestem pewny, że każdy chciałby go zjeść. O tak, jest idealny z każdej strony.
Nawet ja bym go spróbował. Aż mi ślinka cieknie, ale to dla Lindsay. Smacznego, moja droga. Ojej, jakie apetyczne burgery! Oprócz jednego. Pachnie okropnie. Panie kocie, twój burger śmierdzi i nie wygląda apetycznie. Nie chcę go nawet próbować. Ble. A ten różowy burger spróbuję z przyjemnością. Am? Ojej, jaki słodki! Super! A na koniec spróbuję tego smakowitego giganta. To nie burger, to burgerowy tort. Smakuje magicznie. Bezwarunkowy zwycięzca.
O tak, wiedziałem, że wszystkich załatwię. To ja jestem prawdziwym szefem, a wy nie.
Falipięta.
I ciebie, panie kocie, też pokonałem.
O jacie, biedny szefitan. Obudził w naszym futrzaku bestię. Miau. Chodź tutaj, jeszcze nie skończyłem.
Nie najadłam się, więc chcę, żebyście mi przygotowali smaczne jajka. Jak to się mówi, bułeczka z masełkiem. Ja zrobię jajka w takiej foremce. Miau, mój kot będzie miał ogromne żółte oczy, które zrobię z żółtek. Myślę, że to zabawne i naprawdę wygląda jak ja. Pozostało tylko dodać kilka szczegółów z kiełbaski. Uszki miau i muszkę. Przekładamy na talerzyk. Dodajemy kiełbaskę. I moje dzieło sztuki jest gotowe. Miau, cudownie miau. Jaki pyszny jogurt! I właśnie z niego zrobię pyszniutkie jajeczne danie. Będzie bardzo oryginalne, bo to będzie deser. Jogurt będzie białkiem, a żółtkiem słodkie konserwowe brzoskwinie. Nie mogę się powstrzymać, muszę spróbować. Pyszne. Okej. Kładę połówki brzoskwiń na jogurcie i voila. Wygląda jak prawdziwe jajka sadzone. Dokładnie, po prostu wygląda. A ja zrobię prawdziwy omlet z warzywami. Na początek zetrę marchewkę bezpośrednio do jajek. Następnie wylewam powstałą mieszaninę na blachę i wstawiam do piekarnika, żeby się upiekło. O tak. Moja podstawa dania jest gotowa. A teraz całość zwijamy w roladę. Z wierzchu ucieramy pyszniutki ser. Im więcej sera, tym lepiej. I gotowe. No i co powiecie? Moim zdaniem wygląda niesamowicie pysznie. Wow, zgadzam się, szefie, jest super. Co? Gdzie jest mój jogurt? Chyba wiem, kto go zjadł. Ślady cię zdradziły, kotku. Jak ci nie wstyd? Miau, nie rozumiem, o co ci chodzi. Jestem głodna, dajcie mi już swoje dania. Oczywiście smacznego. No w końcu. Tu mamy coś ciekawego. Tu coś fajnego. A tu? Chloe, to ty zrobiłaś? Czemu to są tylko żółtka? Okej, spróbuję, może jest w tym jakiś sens. To brzoskwinie. Szczerze mówiąc, tak sobie. Spodziewałam się więcej. Rolada od szefa Ethana wygląda super. Nie pożałował sera, a ja uwielbiam ser.
Mmm, pyszności. Pozostało spróbować urocze danie od pana kota. Wygląda bardzo apetycznie. O rany! To jest niesamowicie pyszne! Panie kocie, wygrałeś! O nie, jak ja mogłem przegrać z kotem? Miau, bo jestem tu jedynym prawdziwym szefem kuchni, miau.